Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Minecraft Wyzwanie na modach. I dzisiaj, jako że ostatnio nie za dużo, znaczy <laughs> nie za dużo, no po prostu zrobiliśmy jedno zadanko tylko, to dzisiaj zrobimy więcej. Tak. Taki plan jest. I tylko postaram się w miarę schować te rzeczy wszystkie tu do środka. Więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Okej. Czy gdzieś krzemień mieszka? Czy on tu przypadkiem nie mieszkał? Nie. Mhm. To gdzie mieszka krzemień niby? Tu? Nie no. A, no dobra, no. Myślałam, że gdzieś musi mieszkać, no ale widocznie nie. Dobra, nieważne. Tak. Dobra, spróbujemy. Czy któreś nie pasuje tu, do tej skrzyni tu? Bo jeszcze, żebym powiem, nie pamiętam, co tu wrzucałam, a co nie. A w sumie to mogę wziąć. Albo nie, no bo nie będę cyrkować tutaj. Dobra. To w zasadzie mogę wsadzić tu. Dobra. I teraz jakie zadanka możemy zrobić? Trzeba to sprawdzić. Najpierw o tak, dobra. Najpierw sprawdzimy, co można zrobić. I tak, książki. Czy my nie wydaje mi się, że polowaliśmy na jakieś zwierzęta, nie? Żeby mieć skórę, czy nie? Nie. Może mi się wydawało? Tak się odsuwam przezornie, bo ja pamiętam tą historię z Creeperem, więc mam dość do końca życia takich akcji. Dobra, więc krowy można rozmnożyć, myślę sobie. Daj mi raz, dwa, trzy, cztery. Kurzasz mnie, koleś, bo cię normalnie zabiję. Dobra. I spróbujemy znaleźć jakieś zadanko teraz, bo tego ewidentnie teraz nie zrobimy. Więc tak. Tego raczej też nie. Stąd wydaje mi się, że ci nic nam się nie uda, więc dalej. <sighs> Jedzenie? Nie, to za dużo. Potrzeba do tego dużo rzeczy, których my na pewno nie mamy.
Zastanawiam się, czy my nie mamy tyle drewna? Nie, nie mamy. No dobra, no to nie. Okej. No to w takim razie myślę, że chyba pójdziemy po prostu zwiedzić. Tylko w którą stronę? Halo? Wydaje się, że w tą nie byliśmy. Albo w tą. No dobra, no to w tą? Tak dobrze mówię, w tą? Tak, w tą. To weźmiemy łódkę i się zwijamy. I po drodze, jak będziemy gdzieś już daleko od domu, żeby zwierzątek tu nie zabijać, to pozabijemy sobie zwierzęta, które dają skórę. Żebyśmy mieli... No dobra. W sumie nie wiem za bardzo, czego możemy szukać. Czegokolwiek w sumie, tak mi się wydaje. To można by teraz zwiedzić, zeksplorować. Czekajcie, żeby po prostu na tego nie rekina, nie ten. Aha, i to już jest tam. No to poczekajcie, to może skręcimy trochę, jak już wsiedliśmy w tą łódkę. Ja staram się jeszcze patrzeć na mapę, ale akurat mój program do nagrywania tam jest. Dobra, wejdziemy tu. Czekaj. Dobra. O. Tu widziałam szybę i... Zwykły niebieski, ale ładny kwiatek dość. Dobra, zostawię go tu. Tu może być, ale nie ma. Dobra, i tak splądrujemy ten domek. Zawsze mogą nam się przydać te rzeczy, nie?
Okej, idę. Albo wróć. Łóżko to zostawię, bo łóżko nam się nie przyda. Mam się przespała. A z tego co pamiętam, to my robiliśmy ten taki... No właśnie do spania. Dlaczego z sobą nie wzięłam? Tego nie wiem. No halo, no. O, dziękuję. Okej, czy ja w dobrą stronę idę dalej? Trochę bardziej w tą chyba. O, pszczoła. Tam są te, ja bym chciała się dowiedzieć, gdzie ta pszczoła mieszka. To bym sobie zaznaczyła waypointa. Dobra, czekajcie. Bo ci zaraz nas zarąbią. Dobra, dobra. Gdzieś tu jest ten ul? O, chyba tam jest. Dobra, napiszę, zrobię tak. Gdzieś ul. Nie gdzieś, gdzieś. Generalnie musimy zabijać jak najwięcej mobów się da, bo jest też zadanie na wyrzutki z mobów. W sensie tam w tych takich wyzwaniach, nie to, tych trudniejszych takich jest też, żeby no. Więc przydałoby się w jakiś tam choćby i minimalny sposób. O, ul! To nie wiem, czy to był ten, czy tam. No najwyżej tam nie będzie i nie znajdę i po prostu skasuję waypointa. Nieważne. A tam jest druga pszczoła, ale wydaje mi się, że to z tego ula tu raczej. No kiedyś będziemy mogli zrobić farmę pszczół, teraz to jest niepotrzebne na razie. Fioletowa krowa. Ja muszę ją mieć, no. Tu są pszczoły. Znowu napiszę gdzieś. Ul 2. I czekajcie, gdzie ta krowa jest?
Fioletowa krowa. Ona może być przydatna. Znaczy, wydaje mi się, że raczej wrzuci normalne rzeczy, ale jest ładna. Jezus, co to? To była ryba. Ja się przestraszyłam, że coś mnie atakuje, matko. Jestem po prostu takim tchórzem. Ostatnio nawet gadałam o tym z koleżankami, że jakby ja jestem z tych osób, co nie oglądają horrorów i ja kompletnie nie czaję, czemu ludzie jakby oglądają na przykład horrory albo idą, nie wiem, do jakiegoś domu strachu czy coś ten deseń, bo ja nie lubię się bać i dla mnie to jest dziwne, że ktoś może po prostu chcieć tak normalnie się bać, no bo po co, w sensie, no to jest bez sensu. No ale ludzie lubią różne rzeczy i no, jakby trudno, niektórzy tak lubią, ja no nie lubię po prostu. Ale nie, że jakoś hejtuję tych ludzi, którzy tak robią, po prostu ja tego nie lubię, bo ja się nie czuję jakiejś przyjemności z bania się, że tak powiem. W książce, którą ostatnio czytałam, którą pewnie będziecie mogli zobaczyć w jakiejś w miarę niedługiej recenzji, w sensie pewnie w książkach 2019 powinno być, albo jak nie 19 to 20 na pewno już. Że jakby w tej książce było napisane, że no ludzie tam chodzą dlatego, że wiedzą, że to jest taki strach na niby. No ale to, no nie wiem, ja tego nie czaję i tak. Jakby, no. Okidoki. No to tak. W ogóle chciałam was też przeprosić. Postaram się jakby wam codziennie wrzucać odcinki, póki co na razie wrzucam codziennie, ale też nie wiem, jakoś chciałam to zaplanować tak, żeby były w miarę różnorodne, a wychodziło po to, żeby były takie krótkie maratony, na przykład, nie wiem, że 2 czy 3 dni był ta sama gra, nie że jakoś tak zamiennie, ale po prostu jak nagrywam jakąś grę, to od razu siadam i nagrywam sobie 2 odcinki i potem sobie myślę, że drugiego dnia, no w sumie mam drugi odcinek na dzisiaj, to nie muszę dzisiaj nic nagrywać. Sobie chwilkę odpocznę. Czekajcie. Okej.
Czekajcie, bo ja tak... Nie ten... Najpierw w dół. A, okej. Jezus Maria! Człowieku! Mówiłam, że zawału dostaję. Przecież ja nie lubię takiej rzeczy. Właśnie to tłumaczyłam. Kanadyt. Człowieku. Zawał dostałam przez ciebie. Matko Bosko. Nieźle zrobiłam. Tylko czy tu nie będzie żadnego potwora, nic? Bo taki stryj, wiecie, straszny coś tam. Dobra, ja tu zaraz ten... Mogłam nie robić tego stajaka, bo przecież tu i tak są. No dobra. No to myślę, że skończymy odcinek i splądrujemy to w następnym, tak porządnie. Przylecimy. Być może byśmy tu zamieszkali, ale trochę bez sensu, no bo już mamy tam miejsce na domek i... <sighs> Się zastanawiam. No dobra. Myślę, że rozstrzygniemy to w następnym odcinku. A na dzisiaj Wam dziękuję. Jeśli Wam się podobało, to oczywiście zostawiajcie łapkę w górę i subskrypcję. A na dzisiaj to na tyle, tak więc trzymajcie się, no i cześć! Heja, witam Was 21 dnia otwierania kalendarza i dzisiaj, no jak to widzicie, tu jest kontakt, nie? No ale nic za bardzo nie mogę go przestawić, nie? No i mamy tak, dzisiaj mamy cukierka i zwaliłam drugą skarpetę, dobra, nieważne. Mamy takie cukierka od Milki, jak już wiecie, dobra, idziemy do herbatek. Okej, czekajcie, ja rzucę tylko tego cukierka, żeby mi nie szeleścił. Dobra, mamy dzisiaj, o, palce, sorry. Dzisiaj mamy Sweet Grey Earl Grey z pomarańczą, no czyli Earl Grey z pomarańczą po prostu, ale ma ładne opakowanie w ogóle, widzicie? Nie? Takie ładne. No, <laughs> nieważne, dobra. Pa!